Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na czytaniu ogólnym na miesiąc czerwiec bieżącego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, przypominam, że czytanie jest ogólne, może z Wami nie rezonować, dlatego zawsze zachęcam, żebyście dodatkowo odsłuchali film ze swoim znakiem ascendentalnym, księżycowym bądź Wenus. Na pewno tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. A teraz przechodzimy już do rozkładu. Karty są potasowane. Już je przekładam. I patrzymy, kochani, co tam czerwiec ciekawego dla Was zapowiada. Energia, z jaką byk wchodzi w miesiąc czerwiec. Księżyc. Co pomaga bądź przeszkadza? Co lub kto? Rycerz buław. Wasze działania w miesiącu czerwcu. Dziesięć kielichów. Co lub kto odchodzi do przeszłości? As kielichów. O czym, o kim byk będzie myślał, co planował, co analizował? Rycerz denarów. Połowa miesiąca. Królowa denarów. Wasze nastawienie na całą tą sytuację, czyli wasze czynniki wewnętrzne. Cztery miecze. Otoczenie, znajomi, rodzina, przyjaciele, czynniki zewnętrzne. Pustelnik. Wasze obawy bądź nadzieje. Cztery kielichy. I koniec miesiąca. Diabeł. W tle czytania mamy kartę Rydwan.
Kochani, wydaje mi się, że jesteście w energii księżyca w czerwcu. Być może chodzi o tęsknotę. Powodem jest jakaś podróż, wyjazd, może na wakacje, a może w sprawach zawodowych, raczej zawodowych, biznesowych, może jakaś podróż służbowa. No i z tego powodu tęsknicie za bliskimi, za rodziną. Być może chcecie ich ściągnąć do siebie, być może myślicie już o tym, kiedy wrócicie i będziecie mogli ze sobą miło spędzać czas. Karta Księżyca jest to karta inspiracji do tworzenia nowych pomysłów, wrażliwości, ale też emocji. Emocji, które być może głęboko gdzieś w nas tkwią, ale staramy się to ukryć. Staramy się pokazać światu, że jednak nic nas nie wzrusza, że wszystko jest ok, mimo że gdzieś tam w środku jesteśmy w rozsypce. Księżyc to też czasami udawanie, stwarzanie pozorów, jakiejś iluzji, wmawianie sobie czegoś, co nie jest e, realne w rzeczywistości. Ja akurat w tej talii zawsze widzę jamnika, który wyje do księżyca i udaje wilka. I on jest przekonany, że jest wilkiem. Tak naprawdę jest tylko pieskiem i jamnikiem, więc to jest też takie troszeczkę zakładanie maski, udawanie kogoś, kim się tak naprawdę nie jest. Ale weźmy tutaj tą teorię tęsknoty bądź inspiracji do tworzenia. Niektóre panie, które myślą o dziecku, o powiększeniu rodziny, mają w czerwcu szansę zajść w ciążę, więc trzeba działać, trzeba e, robić postępy w tej dziedzinie. No i być może z jakimś tutaj baranem, lwem bądź strzelcem współpracować, a się uda. Dobrze, kochani, zawsze mam, Wam mówię różne wersje, więc yy, i tym razem tak będzie. Te byki, które mają jakiś romans, jakiś taki wolny związek, być może na odległość, o czymś nie wiedzą i w czerwcu być może zostaną rozwiane Wasze wątpliwości. Światło dzienne ujrzą jakieś tajemnice. To, co do tej pory było dla Was niewiadome, zakryte, kurtyna opadnie, zaczniecie dostrzegać pewne rzeczy, coś się wyjaśni.
No i teraz pytanie, czy będziecie dalej chcieli kontynuować ten związek, czy nie. Powodem może być odległość, powodem może być przeprowadzka, częste podróżowanie w sprawach służbowych. Tęsknota za baranem, lwem bądź strzelcem, ale niekoniecznie. Wasze działania. Dziesiątka kielichów. Karta, która mówi, że chcecie się ustabilizować, spełnić życiowo. No, oczywiście te osoby, które gdzieś wyruszyły w podróż i bardzo tęsknią za rodziną, jak najszybciej chcą tą rodzinę mieć z powrotem przy sobie. Ci z Was, co wyjechali do pracy gdzieś za granicę, ciężko pracować, żeby zadbać właśnie o szczęście i komfort rodziny, no tutaj właśnie do tego celu dążą. No i oczywiście te osoby, które myślą o dziecku, o założeniu rodziny, żeby była pełna, szczęśliwa rodzina, że czują już to macierzyństwo i chcą się, że tak powiem, odnaleźć w roli mamy bądź taty, jak najbardziej tutaj bardzo poważnie będą podchodzić do tej roli i starać się, żeby Wam się udało. Tu mogą być też jakieś wyjazdy, podróże do najbliższej rodziny, do rodziców, kuzynów, krewnych, bądź ktoś niespodziewanie Was z rodziny odwiedzi. Jeszcze tak na marginesie, te byki, które planują zmianę samochodu, kupno jakiegoś nowszego, młodszego modelu, jak najbardziej e, może się pojawić szansa na zmianę auta, tylko uważajcie przy podpisywaniu umowy i sprawdzaniu dokumentów, czy wszystko jest tak, jak powinno być. No i gdzieś tam z podejrzanych miejsc mm, raczej nie kupujcie, jeżeli cena jest niezwykle atrakcyjna i bardzo, że tak powiem, niska w porównaniu do ceny rynkowej. Miejcie jakieś wątpliwości, być może z tym autem coś jest nie tak, być może ma jakiś feler, jakąś wadę bądź ukryte mankamenty, które no, z czasem mogą przerodzić się w jakieś większe problemy, więc tutaj ten diabeł na koniec miesiąca może mówić, że Was pokusi do wydania pieniędzy i zainwestowania w luksus, ale może być tak, że są właśnie jakieś ukryte wady i później trzeba będzie niestety za to zapłacić. Diabeł zawsze obiecuje i później no, coś tam daje, ale po jakimś czasie przychodzi po zapłatę i okazuje się, że ta transakcja z nim w ogóle nam się nie opłacała. Dlatego na marginesie mówię, uczulam te osoby, które myślą o zmianie auta, żeby uważały. Zwłaszcza jeżeli jakąś transakcję, transakcję będziecie mieli przeprowadzić z kobietą. No dobrze, kochani, wracamy do czytania. Co odchodzi do przeszłości? As kielichów, więc większość z Was chyba jest szczęśliwa w swojej relacji. Um, albo Zaczyna się zakochiwać w, w swoim partnerze, uświadamiać sobie, że być może ta relacja to jest o, z tą osobą jest, jest tą docelową relacją, że ta osoba jest Wam przeznaczona, że tak samo czuje się dobrze z Wami w związku i ma takie same cele, priorytety, wartości, którymi się kieruje i odwzajemnia przede wszystkim to uczucie. Więc tutaj byk jest jakby spokojny, szczęśliwy, jakby dostał prezent od losu w postaci tej relacji. Oczywiście to samo może tyczyć się pracy, jakiegoś wyjazdu, który też bardzo dużo silnych emocji w Was jakoś skumulował. Dobrych emocji i też tych negatywnych, ponieważ właśnie jest ta tęsknota, jest ta rozłąka, która powoduje, że, że w jakiś sposób czujecie się osamotnieni i, i jest Wam po prostu przykro, brakuje tej bliskości. Natomiast jest radość, bo jest świetna praca, niezłe pieniądze, co korzystnie wpływa na Wasz budżet i na Wasze ogólne, no, można powiedzieć, lepsze życie. O czym byk myśli? Rycerz denarów. Rycerz denarów to jest planowanie jakiejś podróży, pomału zbieranie się do, do jakiegoś wyjazdu. I teraz pytanie, czy z powrotu, czy, czy właśnie jeżeli gdzieś pracujecie za granicą, chcecie wrócić do kraju, chcecie wrócić do rodziny, czy, czy ta praca dopiero w czerwcu będzie właśnie, ten wyjazd będzie dopiero organizowany i już jakoś negatywnie, emocjonalnie to wpływa na Waszych bliskich. Niektórzy z Was zastanawiają się, czy, czy to będzie praca na dłużej, czy to będzie ta praca, która będzie Was satysfakcjonować. No to jest Wasza karta, więc być może myślicie też o sobie, o tym, żeby wreszcie zrealizować jakieś swoje plany, nad którymi od dłuższego czasu pracujecie i, i właśnie organizowanie jakiejś podróży. Rycerz denarów to jest też ktoś, kto przynosi nam jakieś pieniądze, przynosi nam jakiś zysk, chce nas czymś wartościowym obdarować, więc być może tutaj byki zastanawiają się, czy po prostu w tej nowej pracy będą dobrze zarabiać i czy ten wyjazd, to poświęcenie siebie, rodziny na rozłąkę będzie po prostu się opłacało, czy to jest wart, gra warta e, e, tego wszystkiego tutaj, co, co się w Waszym życiu dzieje. Jeżeli chodzi o romanse, nowe związki bądź stałe relacje, no tutaj, jeżeli planujecie dzidziusia, no będziecie się zastanawiać, czy się uda, tak?
W jakichś takich romansach, związkach na odległość myślicie, czy to jest ten stały, docelowy partner, czy to jest związek na dłużej, czy tylko chwilowe jakieś zauroczenie. Czy po prostu z tej mąki będzie chleb. W połowie miesiąca mamy królową denarów, więc widać tutaj w pracy świetnie, macie fajne stanowisko, konkretne pieniądze, stać Was na utrzymanie domu, rodziny. W związkach stabilizacja, więc tutaj poczucie bezpieczeństwa, wsparcia, e, konkretne e, zainteresowanie partnerem bądź partnerką z wzajemnością, szansa na stworzenie stałej relacji. No te osoby, które myślą o dziecku, ogólnie już mówię, że kochani, e, jest szansa, żebyście się tutaj zrealizowali w roli mamy bądź taty, natomiast będzie troszeczkę nerwowo pod koniec miesiąca, zaraz dopowiem dlaczego. Wasze nastawienie na całą tę sytuację. Cztery miecze. I teraz tak. Cztery miecze mówią o jakiejś izolacji, ograniczeniu swobód, wolności bądź możliwości działania, o jakimś odpoczynku. Te osoby, które tutaj z ciążą, ze zdrowiem będą coś działać, no muszą odpocząć, być może jakiś pobyt w szpitalu, w jakiejś klinice, yy, pobyt w domu, odpoczynek, yy, powrót z jakiegoś sezonowego być może wyjazdu zagranicznego do pracy. No, nabranie sił i, i że tak powiem, yy, no, mocy do dalszego działania. Czwórka mieczy jest to karta, która mówi, że odpoczywamy. Musimy uspokoić umysł, ciało, zrelaksować się, zregenerować, żeby mieć siłę do działania. No i niektórzy z Was być może po jakimś wytężonym okresie zawodowym marzą o odpoczynku, marzą o wakacjach, marzą o tym, żeby gdzieś tam się zaszyć w jakimś cichym miejscu i po prostu sobie z rodziną odpocząć. Niektóre osoby być może nie mogą wyjechać, no bo są tu jacyś strażnicy, którzy pilnują, są jakieś ograniczenia, trzeba uważać, jest ostrożność związana być może z pandemią i na to też właśnie tutaj ma wpływ to, co się dzieje być może w Waszej relacji, tym bardziej, że z otoczenia, czyli czynniki zewnętrzne, też mamy kartę pustelnika, który musi znaleźć jakieś rozwiązanie, coś obmyśleć, coś postanowić, szuka jakiegoś rozwiązania, jednocześnie bardzo uważając na to, co robi, dystansując się troszeczkę, no i, i taka ostrożność właśnie, samotność też we dwoje, jeżeli partner tutaj za Wami tęskni, Wy za partnerem. No i taka izolacja, tak, poczucie samotności, ale też odizolowanie się, być może tutaj właśnie ta pandemia też coś miesza. Jakaś panna z zewnątrz tutaj może szukać kontaktu z Wami, szukać towarzystwa, bo już jest bardzo stęskniona i osamotniona.
Dobrze, obawy, nadzieje. Mamy czwórkę kielichów, no kiedy, kiedy coś się zmieni, tak? Niektórzy z Was chcą zrezygnować, bo może z, z wyjazdu bądź z powrotu do domu, bo okoliczności ku temu nie są dobre. Niektórzy z Was być może nie widzą pewnych rzeczy, pewnych starań partnera. Może, może żyją przeszłością, wspomnieniami i niby wszystko jest ok, ale bardzo tęsknią za domem, za rodziną, za bliskimi. Więc tutaj też zastanawiacie się, kiedy będzie ten dobry moment na to, żeby działać. No i czwórka denarów, ta stabilizacja, czyli mamy dwie czwórki, niby jest wszystko ok, ale czegoś brakuje, jest jakiś niedosyt. No, niedosyt emocjonalny, żeby po prostu przytulić bliską nam osobę, zatrzymać ją przy sobie, jednocześnie zachowując pracę i, i jakoś to tak połączyć, żeby był wilk syty i owca cała, czyli bliskość rodziny, bliskość najbliższych, mieć ich przy sobie i jednocześnie realizować się zawodowo. Zobaczmy tego diabła. Paź denarów. No, niektórzy mogą mieć stres z powodu rozłąki z bliskimi, bo jest nowa praca, bo być może są jakieś zobowiązania do przyuczenia się, jakaś praktyka, zaangażowanie w pracę. No i kusi Was też ta, to nowe miejsce, może nowe jakieś inwestycje, nowe właśnie jakieś projekty zawodowe. Natomiast kochani, jeżeli macie mm, planować coś z panną, uważajcie na zodiakalną pannę, żeby ona Was w jakiś sposób nie oszukała, bo tutaj jest ten diabeł, on czasami obiecuje gruszki na wierzbie i to, to może być jakaś zależność od jakiejś osoby, ale też, też zdenerwowanie bądź pokusa do czegoś, manipulacja, przez którą będziecie cierpieć, obawiać się czegoś. Żebyście się tutaj nie dali uzależnić. No, niektórzy są uzależnieni też od pracy, tak? Ale no, uważajcie przy tym diable, żeby coś tam nie wyszło. Zwłaszcza z, z rozliczeniami, z finansami, żeby ktoś nie starał się Was oszukać, bo obieca Wam stanowisko królowej, tak, a dostaniecie pazia, czyli no, wydaje Wam się, że będziecie siedzieć na fotelu jakiegoś dyrektora czy prezesa, a pójdziecie na przykład na recepcję czy na zmywak, więc tutaj no takie głupie porównanie, ale no czasami tak jest, że dopiero zderzamy się z rzeczywistością, jak przekroczymy granicę i, i tak naprawdę dojedziemy na miejsce, dowiemy się, co to za praca.
W relacjach, no kusi Was do tego, żeby dać jeszcze jedną szansę, zwłaszcza jeżeli tutaj coś się schodzi, jest jakiś powrót. Natomiast yy, związki na odległość, no będzie problem z, yy, z tym spotkaniem, z ustaleniem jakiegoś terminu konkretnego, żeby, żeby wreszcie się spotkać i zaplanować jakoś wspólnie spędzony czas. Yy, Problemem może być też praca. No jesteście tak uwiązani do spraw zawodowych, zwłaszcza jeżeli to jest nowa praca, chcecie się wykazać, chcecie pokazać się przed pracodawcą, że się staracie, że naprawdę uczycie się i chcecie się rozwijać, więc tutaj też może być to problem, jeżeli chodzi właśnie o jakieś spotkania, zwłaszcza jeżeli jesteście w relacji na odległość. Te osoby, które gdzieś wyjechały do pracy i są rozłączone z rodziną, bardzo będą tęsknić za dziećmi. Bardzo będą tęsknić za dziećmi. To jest taki smutek, to jest taki żal w tym, takie cierpienie właśnie z rozłąką z domem. No dobrze, moi drodzy, myślę, że to na tyle. Kilka tam różnych wariantów Wam powiedziałam. Na uczucia i tak Wam robię osobne czytania, więc nie będę tutaj się rozwodzić więcej. Podsumowując, te osoby, które szukają pracy, na pewno tą pracę znajdą. Tylko muszą wykazać się zaangażowaniem. Niewykluczony wyjazd zagraniczny bądź dojeżdżanie gdzieś do pracy, możliwa rozłąka z rodziną. No trochę pocierpicie z tego powodu, ale znowu zarobicie pieniądze i wszyscy będą jakoś zadowoleni. Te osoby, które planują kupno, sprzedaż samochodu, uważajcie na transakcje ze starszą kobietą spod znaku panny. No na pewno jak um, ktoś przychodzi oglądać samochód, no nie pytacie się o jego znak zodiaku, ale na przykład jak już będzie sprawa na etapie podpisywania umowy, zerknijcie na PESEL, bo może być tak, że ktoś coś przed Wami ukryje i albo to jest samochód, no nie wiem, powypadkowy, a ktoś okłamie Was i powie, że jest bezwypadkowy, albo ma jakąś ukrytą usterkę i coś trzeba naprawić, jakąś wadę. No zwróćcie na to uwagę. Natomiast yy, jeżeli chodzi tutaj o pracę, no to myślę, że tą pracę te osoby, które szukają, podejmą, tak? Tylko po prostu no, początek może być jakiś taki nerwowy i wzbudzający w Was obawy, bo pewnych rzeczy trzeba będzie się douczyć, pewne rzeczy poznać. No i zanim, że tak powiem, w środowisko zawodowe, nowe miejsce jakoś tak się zakorzenicie, no to też to troszeczkę potrwa i też może to wzbudzać jakieś emocje. Natomiast no, myślę, że diabeł to też są dobre pieniądze. Po jakimś czasie zaczniecie sporo zarabiać. Uważajcie tylko na jakieś podejrzane, ciemne interesy i przede wszystkim nielegalne prace na czarno, bo ktoś może Was wykorzystać i po prostu no, nie wypłaci Wam tyle pieniędzy, ile na początku was, Wam obiecywał, więc tutaj no, tak to wygląda. No i chyba tyle. Jaka rada dla Was, moi kochani, na ten czerwiec? dziesięć kielichów. Spełniajcie swoje marzenia, ale pamiętajcie o rodzinie. Pamiętajcie o tym, żeby być ze sobą blisko, nie, nie zaniedbywać relacji. Zawsze możecie polegać na rodzinie, na przyjaciołach, na bliskich, więc nie bójcie się proci, prosić o pomoc. No i co? Realizujcie wszelkie swoje projekty, tak? Na co, na kogo macie uważać? Cztery kielichy. Na, eh, na jakieś osoby bądź sytuacje, które mają bardzo ważny wpływ na wasze życie, a, a których wy albo nie doceniacie, albo nie dostrzegacie. Coś się dzieje, ktoś jest wami zainteresowany, bądź jakaś oferta krąży, a wy tak bardzo skupieni na sobie gdzieś tam ciągle to przeaczacie. No i uważajcie też na, na rutynę, na nudę, na takie zniechęcenie, odpuszczanie pewnych rzeczy. No nie odpuszczajcie, nie rezygnujcie. Idźcie za swoimi marzeniami. Pieniądze, praca, na którą czekacie, na pewno będzie. No i jakaś stabilizacja tutaj w związku, więc jeszcze powiem o tym właśnie. Te osoby, które poznały być może nową jakąś partnerkę bądź partnera, zaprzyjaźniły się z kimś, no jest szansa na stałą relację, tylko musicie, że tak powiem, być może zaleczyć rany po jakimś poprzednim związku, albo po prostu wyjść troszeczkę do ludzi, zacząć teraz się spotykać, ruszyć z całą tą swoją, z całym tym swoim zaangażowaniem do przodu i, i pobawić się troszeczkę, no, zaplanować jakieś spotkania. No i nie, nie, nie tęsknić tak bardzo, jak gdzieś jesteście w podróży. Często się kontaktować, pisać, rozmawiać ze sobą przez Skype i dbać o rodzinę, dbać o tą relację. Na pewno Wam się wtedy poprawi humor i Wam, i Waszym bliskim, bo będziecie bardzo tęsknić, zwłaszcza te byki, które mają dzieci. I co od aniołów?
Cel ży- życiowy, cel życiowy. Piękna karta. Celem Twojego życia jest służba przynosząca wiele radości Tobie i innym. Nie kłopocz się szukaniem swego celu. Zamiast tego poświęć się jakiemuś zadaniu, a wtedy Twój cel spełni swoją rolę. No właśnie, kochani, trzeba się czasami poświęcić. Niektórzy z Was być może poświęcą tutaj bliskość rodziny, żeby realizować swoje cele zawodowe. Te osoby, które wyjeżdżają gdzieś za granicę, opiekować się osobami starszymi, być może pracować w jakimś domu opieki, w jakimś, w jakiejś takiej rodzinnej atmosferze. Na początku ta praca może wzbudzać w Was jakiś niepokój, możecie się właśnie denerwować, możecie <coughs> czuć, że to nie jest to, ale jak wytrwacie, przełamiecie te pierwsze lody, to naprawdę może się okazać, że to jest to, ta praca, która spełnia Wasze oczekiwania i która być może no, jest właśnie jakimś Waszym celem życiowym. Są osoby, które lubią ludzi, lubią się poświęcać dla ludzi, opiekować się nimi, służyć im w jakiś sposób. Mają niezwykłą empatię i chęć pomocy innym, angażować się charytatywnie, ale też właśnie opiekować się, zajmować domem, bo to może być opieka osób starszych, ale to może być też opieka nad rodziną, nad domem. Jeżeli w tym kierunku tutaj niektórzy z Was zmierzają, jak najbardziej odnajdziecie się w tej pracy. Tylko na początku będzie trudno, ale później jakoś sobie poradzicie. Więc tutaj też taka mała, mała wskazóweczka. I co aniołki na podsumowanie? Zmierzaj do swojego celu. Zobaczcie, jak pięknie się karty tutaj zmówiły. Zmierzaj do swojego celu i tutaj cel życiowy. Celem Twojego życia jest służba przynosząca wiele radości Tobie i innym. No myślę, że to dla niektórych byków jest przesłanie, które doskonale będą wiedziały, o co chodzi. No dobrze, moi kochani, jeszcze, jeszcze mi przyszła jedna wskazówka. Jeżeli jedziecie gdzieś za granicę opiekować się rodziną, na przykład będziecie mieszkać u jakiejś rodziny i tam jakieś obowiązki domowe, do tego opieka nad dziećmi, na, no, Wykażcie się cierpliwością i nie pozwólcie się w żaden sposób zmanipulować, zwłaszcza jeżeli chodzi o młode osoby, tak? Zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci. Będziecie musiały sobie z tym poradzić. No i tyle, kochani. Życzę Wam wspaniałego, udanego czerwca. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie dla wszystkich. To jest zupełnie logiczne. Odsłuchajcie film ze swoim znakiem ascendentalnym. Czytania na miłość będą, więc się nie martwcie. Tam bardziej rozszerzę to, co się teraz dzieje w Waszych relacjach i u osób samotnych. I cóż, życzę Wam wspaniałego, udanego czerwca, dużo radości, zrealizowania wszystkich swoich planów, wszystkich swoich marzeń, dobrej pracy, stałości, stabilizacji w związkach i wszystkiego, co sobie zamarzycie. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.